Cześć, witajcie w kolejnym odcinku moich zmagań z Isaakiem. Kopę lat, ale już gramy na bieżąco. Zużyłem zapas nagranych na zapas odcinków. W międzyczasie, gdy grałem sobie tak, żeby zachować jakąś tam sprawność i nie failować za bardzo, jak gram już przed wami, udało mi się odblokować postać Magdaleny. Nie pamiętam, jakie były warunki, chyba zebrać 7 Container Hearts, ale ciągle Kain jest jeszcze nieodblokowany, więc może tym razem nam się uda. A tym razem wybieram Isaaca i postaram się w miarę sprawnie rozegrać ten pierwszy level. Początek nie taki zły. Banda zmulonych zombie. Wow, to było proste. Początek bardzo dobry. Kontrolujemy sytuację. Wow. Ktoś z was zasugerował wcześniej Mr. Boom. Ktoś z was wcześniej... A... Złośliwe ognisko. Ktoś z was zasugerował, że poniżej drugiego levelu, żebym sobie darował odkrywanie całych leveli i po prostu uderzał jak najszybciej na bossa. W sumie z jednej strony to bardzo trafna sugestia i rada. Bo w sumie często się zdarza tak, że dostaję... No po prostu dostaję po dupie na levelu i potem wkraczam do walki z bossem, jak jestem po prostu nadszarpnięty dosyć konkretnie. Ej, było blisko. Coś chyba długo nie grałem w Isaaca, bo jakoś tak sztywniacko mi się chodzi. Dobra, zmierzmy się z bossem. Duke of Flies! Już tak na początku? Z tym gagatkiem się już widzieliśmy wcześniej. Zobaczmy, co robi Mr. Boom. Okej. To było debilne. Podczas tej walki pewnie cooldown mi już nie zejdzie. Come on, Isaac. Co jest grane? Okej.
Koniec tego. Ciekawe, czy w tym epizodzie spotkam Hannę Montanę albo jej głowę, tudzież jej skaczącą piżamę. Okej, nie jest tak źle. Zejdźmy niżej. Wow. Okej. Nie no, mam wrażenie, że ta gra coś mi straszliwie muli dzisiaj. Będę chyba musiał zerknąć na konfigi, bo coś chyba, nie wiem, albo pochrzaniłem, albo nie wiem, co jest grane. Rozwalmy kokon. Nie ma litości dla pajęczarzy. No w ostatnim epizodzie udało mi się całkiem daleko zajść. Teraz jakoś tak nie czuję się zapewnie jeszcze, ale... Zobaczmy, co tym razem. They grow inside? O Boże, zatrucie. Ciekawe, czy działa podobnie jak inny item, który kiedyś mi wypadł. No tak, to było bardzo mądre. Gdy mam do wyboru kokony, które spawnują przeciwników i ognisko, co robi Łukasz? Kasuje ognisko. The Hanged Man. Nie wiem, co to robi. Później przetestujemy. Na razie stoi cicho. Okej. Chillujemy z larwami. No, come on. Okej. No. Co za oszust. Widzieliście? Przeszedł między kamolami. I dwie bomby. Nie jest źle. Co prawda już byłem w sumie w pokoju z nagrodami, więc chyba mogę sobie darować. Sprawdźmy bossa. Isaac versus Pin. Dość często się wynurza i strzela. Okej, było blisko. Szybciej, Pin. Nie mamy całego wieczoru. Dajmy szansę innym bossom.
Już tak blisko. No i to już chyba koniec. Dokładnie tak. Nie ma to jak dostać taki zastrzyk gotowy. Dobra, schodźmy niżej. Pomińmy strachy. O, kluczyk, złoty pokój. Crack in the sky. To się może przydać na walce z bossem. No nie. Nienawidzę tych bezmózgich. Znaczy, bezmózgich. W sumie mają mózg, tylko wystający z tyłu. No. Okej. No ile jeszcze razy muszę cię walnąć, żebyś zginął? Come on. Wędrownik się znalazł od siedmiu boleści. No. Come on! Gdzieś czytałem, że gra dostosowuje się poziomem trudności do poziomu trudności, do postępów, jakie czyni gracz, ale nie wiem, czy to jest właśnie ta oznaka. Ech, ciężko powiedzieć. Giń, śmieciu. Nienawidzę. Cornflakesy z gruźlicą. Ochyda. Okej, jedna mucha z głowy, druga z głowy i ty jeszcze. Mamy kluczyk. Chociaż trochę mnie naczarpnęli podczas tej walki. Podstawa, jak najszybciej wyeliminować gruźlików. Przydatne, ale w tej sytuacji nie bardzo. Wiem, że miałem nie eksplorować i robię pewnie teraz błąd. Pożałuję tego, że tutaj zszedłem. Okej, już żałuję. Zamiast się doładować, chyba się uszkodzę. Ale dobra. Co mi tam?
To właśnie ktoś z was w komentarzach mi doradził, żeby nie zbierać tych niebieskich serc, tylko po prostu zachować sobie je na później, już po walce. Ponieważ one w pierwszej kolejności są zużywane, a nie czerwone serca, które można sobie zregenerować jakoś tak częściej. Więc staram się jakoś stosować do tej rady. Zobaczymy, czy coś mi to da. No, chodźcie tu. <laughs> Co za spryciarze. Wykryli, że strzelam w to miejsce i zatrzymali się? Bardzo mądre z ich strony. O, połówka serca. Ale to za mało. Czy... Nie, tutaj mnie nie czeka żadne serce. Dobra, eksplorujmy ten poziom i zmierzmy się z bossem. Właśnie, ten żebrak przypomniał mi to, że ktoś z was pytał, co sprawia, że się czasami spawnuje anielski pokój, a co sprawia, że się spawnuje diabelski pokój. To, co robimy w grze, czyli na przykład jeżeli wysadzamy tych właśnie żebraków lub wysadzamy tych żebraków, którzy... Znaczy żebraków, tych gostków, którzy są w tym pokoju z hazardem, to wtedy jesteśmy jak gdyby źli. Jest większa szansa, że wypadnie nam pokój diabelski. Fistula. A jeżeli im dajemy kasę i raczej pomagamy... Okej. Myślałem, że to zrobi coś fajnego, no ale coś... W fistuli najgorsze są te larwy, które potem się spawnują. Wow. To było bliskie. Super, po prostu... To jest całkiem fajne schronienie w tym rogu. Wykrakałem. Dobra, spadać larwy. Nie, to jest nie fair, to jest nie fair. O, serca. Miła rekompensata. Tears up. Świetnie. Temperance. Nie wiem, co mi to daje. Zobaczmy. Taki żart. A co robi Hanged Man? Jestem głową. Czy tutaj było coś do zebrania, co by sobie wisia... Aha, to jest tylko czasowe. Dobra. Zejdźmy niżej.
Pasowałoby się jakoś zregenerować, jeśli chodzi o serca. Okej. Nie panikować, to tylko skaczące piżamy. Kur... Swoją drogą ciekawe, czy te zapalone mają większą wytrzymałość? Teoretycznie powinny mieć mniejszą. Ale w sumie. Nie próbujmy się doszukać logiki w grach komputerowych. Opłaca się? Chyba się opłaca. O, opłacało się. Piguła. Zaraz sprawdzimy, co daje. Paradoksalnie w tej rozgrywce nie przykładałem wagi do zbierania kasy, a tutaj patrzę teraz na licznik i mam już 36 monetek. Aby odblokować Kaina, potrzebujemy 55, czyli w sumie nie jest tak źle. Co nam daje ta piguła? Jaja ze stali. Miałem już to wcześniej, ale nie mogę sobie przypomnieć, co to dawało. No tak, świetnie. Okej, chwila zagapienia i... Zagapienia, chwila nieuwagi. Dobra. To ciekawe, czyżby się zablokował w środku? Okej. Jeden mniej. No. Steki, współpracować ze mną. Ileż można Cholera! No. Okej. To jest do bani. Jaja ze stali chyba zwiększyły mi damage, bo te skaczące piżamy chyba szybciej spadają. Tak, definitywnie. Te zapalone chyba mają większą wytrzymałość. To jest nielogiczne. To jest cholernie nielogiczne. I nieuczciwe oczywiście. Zobaczmy, co jest w skrzyneczce. Okej. Same złośliwości mnie spotykają, no. Ale level iście wypełniony monetami. Jesteśmy już naprawdę blisko odblokowania Kaina. Jeszcze 13 monet. Ale z HP-kami nie stoi za dobrze. Okej. Okej, wykrakałem. Było tak blisko i jak zwykle. Pochwaliłem się i zginąłem. No cóż, ale chyba rozgrywka nie była taka zła. Po dłuższej przerwie jeszcze mam jakieś swoje ruchy. To by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku Przygód Izaka. Cześć!